5000 lat, 56 otworów, 30 sarsenowych kamieni wciąż stoi. Znasz tę sylwetkę z pocztówek i podręczników, ale oto czego ci nie mówią. Po 3 stuleciach wykopalisk, pomiarów i datowania radiowęglowego naukowcy wciąż nie potrafią odpowiedzieć na 12 podstawowych pytań dotyczących Stonehenge. Nie teorii, nie domysłów, twardych zagadek, gdzie dowody ustają, a zaczyna się cisza. Który kamień pochodzi z Walii? Dlaczego kości opowiadają dwie różne historie? Co się dzieje, gdy zestawi się miejsca kremacji z gwiazdami? Jeśli cenisz sobie udokumentowaną historię archeologiczną, taką jak ta, zasubskrybuj, to najlepszy sposób na wspieranie naszej pracy. Napisz także w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z raportów z wykopalisk brytyjskich archeologów oraz najnowszych badań analizy izotopowej. Teraz wracamy do historii. Zagadka numer 1. Zaginione bluestony. 82 bluestony tworzyły kiedyś wewnętrzny krąg. Dziś tylko 43 pozostały stojące lub leżące w obrębie pomnika. Gdzie podziało się pozostałych 39? Georadar nie wykazuje podziemnych pól gruzu. Przeszukiwania wykrywaczami metali nic nie wykryły. Muzeum Salisbury posiada fragmenty, ale odpowiadają one może trzem zaginionym kamieniom, nie 40. Wiktoriańskie fotografie z 1860 roku pokazują więcej kamieni niż widzimy dziś, ale archiwum kończy się na tym. Raporty archeologiczne z lat 1921 do 1926 wspominają o ostatnich zakłóceniach, bez szczegółów. Cisza jest absolutna. 39 czterotonowych, rzeźbionych kamieni nie znika bez śladu. Każdy bluestone waży od 2 do 5 ton. Transport z Walii, 240 km, wymagał albo żeglugi przybrzeżnej, albo lądowego transportu saniami z udziałem setek pracowników. Po co przewozić 82 kamienie przez całą Wielką Brytanię? Tylko po to, by zgubić połowę z nich? Analiza izotopowa potwierdza pochodzenie pozostałych kamieni ze wzgórz Preseli, ale sygnatury chemiczne różnią się między poszczególnymi blokami. Niektóre pochodziły z Carn Goedog, inne z Craig Rhos Felin. Oznacza to wiele wypraw wydobywczych trwających dziesiątki, być może setki lat. Następnie selektywne usunięcie, celowe, zaplanowane, bezwzględne. Zagadka numer 2. Błąd ustawienia kamienia piętowego. Każde letnie przesilenie tysiące ludzi zbiera się, aby oglądać wschód słońca nad kamieniem piętowym. Idealne ustawienie, prawda? Nic bardziej mylnego. Kamień piętowy znajduje się 5 metrów i 80 centymetrów na północ od prawdziwej pozycji wschodu słońca. Ten 5-metrowy i 80-centymetrowy błąd odpowiada w przybliżeniu jednemu stopniowi łuku, co jest ogromne w kategoriach astronomicznych.
Albo budowniczowie popełnili katastrofalny błąd, albo ustawienie służyło zupełnie innemu celowi. Modelowanie komputerowe pokazuje, że 4000 lat temu, uwzględniając precesję i przesunięcie osiowe, błąd był identyczny: 5 metrów i 80 centymetrów na północ. Budowniczowie znali astronomię. Kamienie stacyjne idealnie pokrywają się z ekstremami księżycowymi. Otwory Aubrey wyznaczają precyzyjny 56-letni cykl zaćmień. Ci ludzie potrafili obliczać mechanikę ciał niebieskich z dokładnością do dnia. Nie popełniali błędów rzędu 5 metrów i 80 centymetrów przypadkowo. Co więc naprawdę oznacza kamień piętowy? Ostatnie badania laserowe sugerują, że jest on ustawiony z najbardziej północnym wschodem Księżyca, a nie Słońca. Ale cykle postojów Księżyca powtarzają się co 18,6 roku. Po co budować trwałe znaczniki dla tymczasowych wydarzeń? Georadar ujawnia drugi otwór na kamień, 1 metr i 20 centymetrów od podstawy kamienia piętowego. Kamień towarzyszący, znacznik. Słupy bramne dla czegoś, co miało przechodzić między nimi. Otwór wykazuje ślady narzędzi i pozostałości kamieni wypełniających. Datowanie radiowęglowe odpowiada głównej fazie budowy, około 2500 lat przed naszą erą. Dwa kamienie. Jeden pozostał, jeden zniknął. Precyzja staje się tajemnicą. Jeśli cenisz sobie udokumentowaną historię archeologiczną, taką jak ta, zasubskrybuj. To najlepszy sposób na wspieranie naszej pracy. Napisz także w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z raportów z wykopalisk brytyjskich archeologów oraz najnowszych badań analizy izotopowej. Teraz wracamy do historii. Zagadka numer 3. Paradoks skremowanych kości. Archeolodzy odkryli skremowane ludzkie szczątki z 59 różnych miejsc w Stonehenge. Minimalna liczba osobników 63. Maksymalne oszacowanie 150. Datowanie radiowęglowe obejmuje 6 stuleci, od 3000 do 2400 lat przed naszą erą. Ale oto problem. Temperatury kremacji nie odpowiadają zachowaniu kości. Współczesna kremacja wymaga temperatur od 760 do 980 stopni Celsjusza, aby osiągnąć całkowitą redukcję kości. Eksperymenty archeologiczne ze stosami pogrzebowymi z epoki brązu osiągają maksymalnie 540 stopni Celsjusza. Niewystarczająco gorąco. Jednak kości ze Stonehenge wykazują całkowite zwapnienie, całkowite zniszczenie materii organicznej. Przetrwała tylko matryca mineralna. Wymaga to utrzymywania temperatur powyżej 850 stopni Celsjusza przez co najmniej 4 godziny. Jak ludzie z epoki brązu osiągnęli ciepło pieca przemysłowego za pomocą drewna i tłuszczu zwierzęcego? Analiza izotopowa kości ujawnia kolejną sprzeczność. Sygnatury strontu wskazują na różnorodne pochodzenie geograficzne. Niektóre lokalne pochówki z Wessex, inne z Walii, Szkocji.
a nawet Europy kontynentalnej. To nie byli miejscowi, byli to pielgrzymi, podróżnicy, ludzie, którzy przemierzyli setki kilometrów, by umrzeć w Stonehenge lub aby zostać tam pochowani po śmierci gdzie indziej, ale całkowita kremacja niszczy większość wskaźników organicznych. Czytamy chemiczne duchy. Otwory Aubrey zawierają najwyższe stężenie skremowanych szczątków. 56 otworów, każdy precyzyjnie rozmieszczony wokół zewnętrznej krawędzi pomnika. Otwór siódmy zawierał szczątki wielu osobników, obejmujące 2 stulecia. Otwór 32 zawierał pojedynczą kremację z brązowymi szpilkami i bursztynowymi koralikami, drogocenne dary grobowe, które przetrwały temperaturę ponad 850 stopni Celsjusza. Niemożliwe zachowanie przy niemożliwej temperaturze. Kości opowiadają sprzeczne historie. Zagadka numer 4. Tajemnica obróbki kamieni sarsenowych. Trylity sarsenowe, 5 masywnych kamiennych łuków, wymagały precyzyjnej inżynierii, która nie powinna istnieć w Wielkiej Brytanii 3000 lat przed naszą erą. Każdy nadproże waży 15 ton i znajduje się około 12 metrów nad ziemią, utrzymywane w miejscu przez połączenia czopowe i gniazdowe. Techniki obróbki drewna z epoki kamienia zastosowane do litej skały. Precyzja jest nieludzka. Współczesna analiza ujawnia ślady narzędzi na każdej powierzchni sarsenu. Nieprzypadkowe kucie. Systematyczne obrabianie za pomocą standaryzowanych narzędzi. Każdy kamień wykazuje identyczną gęstość śladów kucia, około 6 uderzeń na centymetr kwadratowy. Sugeruje to zorganizowane brygady robotników używające jednolitych narzędzi przez dziesiątki lat budowy. Ale w Stonehenge nie znaleziono żadnych narzędzi z epoki brązu, ani jednego kamienia młotkowego, ani jednego kilofa z poroża używanego do obróbki sarsenu. Budowniczowie posprzątali całkowicie. Skanowanie laserowe pokazuje, że powierzchnie sarsenów osiągają gładkość z dokładnością do milimetrów na tonowych ścianach kamiennych. Wewnętrzne powierzchnie, te zwrócone ku centrum pomnika, są obrobione gładziej niż zewnętrzne. Wskazuje to na priorytet estetyczny, a nie konstrukcyjny. Forma podąża za funkcją, ale funkcja pozostaje nieznana. Po co wygładzać kamienie, które ważą po 30 ton? Po co kształtować powierzchnie, których nikt nie dotknie? Nadproża stanowią największą zagadkę. Każdy 15-tonowy kamień wieńczący wymagał podniesienia na około 12 metrów w powietrze, a następnie precyzyjnego umieszczenia na zakrzywionych połączeniach czopowych. Archeologia eksperymentalna sugeruje, że wymagało to 400 pracowników ciągnących zsynchronizowane systemy linowe. Ale badania zagęszczenia gruntu wokół trylitów pokazują minimalne zakłócenia. Brak dowodów na masową aktywność siły roboczej. Brak gruzu z budowy ramp. Nadproża zostały umieszczone na wysokości metodami, które nie pozostawiły śladu. Zagadka numer 5. Fenomen akustyczny. Stonehenge wykazuje właściwości akustyczne, które nie powinny występować naturalnie.
Częstotliwości dźwięku od 95 do 120 Hz, zakres ludzkiego głosu, osiągają idealny rezonans w kamiennym kręgu. Głosy niosą się wyraźnie wewnątrz pomnika, ale szybko zanikają poza kamiennym obwodem. Współcześni inżynierowie akustycy nazywają to selektywnym wzmocnieniem. Budowniczowie z epoki brązu nazywali to inaczej. Eksperymentalne nagrania z użyciem bębnów i rogów z epoki ujawniają, że Stonehenge wzmacnia określone częstotliwości, jednocześnie tłumiąc inne. Kamienie działają jak ogromny filtr dźwięku, podkreślając instrumenty o niskiej częstotliwości i ludzkie śpiewy, jednocześnie tłumiąc hałas otoczenia. Wiatr, ptaki, rozmowy. Wewnątrz kręgu dominują dźwięki ceremonialne, na zewnątrz powraca cisza. Ta otoczka akustyczna rozciąga się na około 45 metrów od centrum pomnika. Ostatnie badania z wykorzystaniem mapowania ultradźwiękowego wykryły podziemne komory, które nie powinny istnieć. Wyłożone kamieniami doły pod posadzką pomnika tworzą wnęki rezonansowe, komory wzmacniające dźwięk wbudowane w podłoże skalne. Datowanie radiowęglowe materiału organicznego z tych komór odpowiada głównej fazie budowy. Zaplanowana akustyka, nie przypadkowe efekty. Budowniczowie zaprojektowali Stonehenge jako maszynę dźwiękową. Ale inżynieria akustyczna wymaga matematycznego zrozumienia propagacji fal i rezonansu częstotliwości. Te koncepcje nie zostały skodyfikowane aż do klasycznej Grecji, 2000 lat po ukończeniu Stonehenge. Jak budowniczowie z epoki brązu obliczali stosunki akustyczne bez pisanej matematyki? Wiedza istniała, zastosowanie powiodło się. Metoda pozostaje niewidoczna. Zagadka numer 6. Problem geometrii kamieni stacyjnych. Cztery kamienie stacyjne wyznaczały kiedyś idealny prostokąt wokół zewnętrznej krawędzi Stonehenge. Przetrwały tylko dwa, ale ich położenie tworzy geometryczną niemożliwość. Prostokąt, który definiują, ma boki w stosunku 5 do 12, proporcję, która generuje wiele ustawień astronomicznych jednocześnie. Zbyt precyzyjne, by być zbiegiem okoliczności. Zbyt złożone, by być przypadkiem. Prostokąt kamieni stacyjnych pokrywa się z maksymalnymi deklinacjami Księżyca, przesileniami słonecznymi i kierunkami kardynalnymi z dokładnością do stopnia. Każdy róg oznacza inne wydarzenie niebieskie. Północno-wschodni róg łapie wschód słońca w środku lata. Południowo-wschodni róg oprawia wschód słońca w środku zimy. Północno-zachodni róg pokrywa się z główną północną deklinacją Księżyca. Południowo-zachodni róg wskazuje na główną południową deklinację Księżyca. Jeden prostokąt, cztery różne funkcje astronomiczne. Matematyczna perfekcja. Ale oto problem. Ten prostokąt działa tylko na specyficznej szerokości geograficznej Stonehenge. Przesuń pomnik na północ lub południe o nawet 80 km, a ustawienia załamią się. Budowniczowie wybrali to miejsce nie ze względu na lokalne zasoby czy przewagę obronną, ale aby geometria funkcjonowała.
Zbudowali Stonehenge tutaj, ponieważ tutaj jest jedyne miejsce, gdzie to działa. Georadar ujawnia otwory po słupach wokół każdej pozycji kamienia stacyjnego. Drewniane znaczniki poprzedzały kamienne pomniki, sugerując testowanie metodą prób i błędów przez wiele faz budowy. Geometria wymagała testowania, dostosowania, udoskonalania przez pokolenia. To nie była boska inspiracja. To była systematyczna inżynieria trwająca wieki, aby osiągnąć matematyczną perfekcję, którą współcześni geodeci mają trudności z replikacją. Zagadka numer 7. Anomalia budowy rowu. Stonehenge znajduje się wewnątrz okrągłego wału ziemnego, systemu rowów i nasypów, który poprzedza kamienny pomnik o 500 lat. Standardowa interpretacja archeologiczna nazywa to henge lub ceremonialnym ogrodzeniem, ale analiza inżynierska ujawnia coś innego. System rowów odprowadza wody gruntowe z dala od centrum pomnika, tworząc sztuczny drenaż, który utrzymuje kamienne fundamenty suche przez cały rok. Próbki rdzeni glebowych pokazują, że pierwotny rów sięgał do podłoża skalnego, około 3,5 metra głębokości w niektórych sekcjach. Wymagało to przeniesienia około 3000 metrów sześciennych kredy i krzemienia za pomocą kilofów z poroża i łopatek zwierzęcych. Archeologia eksperymentalna sugeruje 200 pracowników pracujących przez 6 miesięcy, ale podstawa rowu nie wykazuje śladów zużycia od narzędzi budowlanych, brak wtopionych fragmentów poroża, brak gruzu z narzędzi kamiennych, czyste wykopaliska nie pozostawiające śladu użytych metod. Wejścia grobli stanowią kolejną zagadkę. Standardowe henge mają pojedyncze wejścia skierowane na znaczące punkty orientacyjne lub ustawienia astronomiczne. Stonehenge ma cztery luki w wałach ziemnych, rozmieszczone pozornie losowo, ale badania wysokości ujawniają, że te luki odprowadzają spływ wody powierzchniowej z dala od centrum pomnika. Inżynieria drenażowa przebrana za architekturę ceremonialną. Funkcja ukryta w formie. Ostatni georadar wykrył wyłożone kamieniami drenaże pod wałami ziemnymi. Te podziemne kanały łączą system rowów z naturalnymi źródłami 800 metrów dalej. Zaprojektowana hydrologia, która utrzymywała fundamenty Stonehenge stabilne przez 5 tysiącleci. Budowniczowie nie tylko przenosili kamienie, zarządzali poziomem wód gruntowych z precyzją, która dorównuje współczesnej inżynierii lądowej. Zagadka numer 8. Enigma trasy transportu bluestonów. Przeniesienie 82 czterotonowych kamieni z Walii na równinę Salisbury wymagało logistyki bez precedensu. Tradycyjna trasa biegnie rzekami i wodami przybrzeżnymi. W dół wzgórz Preseli do Milford Haven, następnie drogą morską wokół Land's End, w górę kanału Bristolskiego do estuarium Severn, a następnie lądem do Stonehenge. Całkowita odległość 386 km.
Ale ostatnia analiza sugeruje zupełnie inną trasę. Głazy narzutowe, kamienie przeniesione przez lądolody, zostały znalezione na całym pograniczu walijskim. Niektórzy badacze sugerują, że bluestony dotarły do Stonehenge naturalnie, przeniesione przez lodowce podczas ostatniej epoki lodowcowej. Ale mapowanie lodowców pokazuje, że lądolody nigdy nie rozciągały się wystarczająco daleko na południe, aby dotrzeć do równiny Salisbury. Naturalny transport zatrzymuje się 80 km za wcześnie. Interwencja człowieka pozostaje niezbędna na ostatnim etapie. Archeologia eksperymentalna z użyciem replik łodzi z epoki brązu sugeruje, że transport przybrzeżny był niemożliwy. Ówczesne jednostki nie były w stanie przewieźć czterotonowych ładunków na otwartym morzu. Transport saniami lądowymi staje się jedyną realną opcją, wymagającą przygotowanych dróg i masowej koordynacji siły roboczej. Ale nie znaleziono żadnych dróg z epoki brązu między Walią a Wessex. Brak dowodów na systematyczne wylesianie pod płozy sań. Brak obozowisk czy składów narzędzi oznaczających trasę transportu. Analiza izotopowa odłamków bluestonów znalezionych w kamieniołomach w Walii wykazuje identyczne sygnatury chemiczne jak okazy ze Stonehenge. Potwierdza to, że transport faktycznie miał miejsce. Kamienie zdecydowanie przeniesiono z Walii do Wessex, ale trasa, metody i harmonogram pozostają archeologicznymi białymi plamami. 82 kamienie ważące 320 ton łącznie przemierzyły Wielką Brytanię, nie pozostawiając śladów. Zagadka numer 9. Wzór zawalania się trylitów. 3 z 5 sarsenowych trylitów zawaliły się od czasu budowy Stonehenge. Standardowa interpretacja obwinia stopniowe osiadanie i wietrzenie przez tysiąclecia, ale analiza strukturalna ujawnia coś innego. Zawalenia następują według określonego wzoru, który sugeruje celowe zniszczenie, a nie naturalną awarię. Daty zawalania się trylitów grupują się wokół konkretnych okresów historycznych: okupacji rzymskiej, osadnictwa saksońskiego, podboju normańskiego. Każda era zmian kulturowych zbiega się z uszkodzeniami pomnika, ale georadar pokazuje, że fundamenty trylitów pozostawały stabilne przez cały czas. Kamienie spadły ze swoich połączeń, a nie z podstaw. Awaria połączeń, nie osiadanie fundamentów. Precyzyjne niszczenie celujące w konkretne elementy konstrukcyjne. Współczesna analiza inżynierska pokazuje, że trylity były zaprojektowane z nadwyżką wytrzymałości, zbudowane tak, aby wytrzymać obciążenia znacznie przekraczające ich własną wagę. Każdy pionowy kamień mógł wytrzymać dwukrotnie większe obciążenie nadproża, bez naprężeń strukturalnych. Połączenia czopowe i gniazdowe były rzeźbione z marginesami bezpieczeństwa, które powinny zapobiegać awariom w normalnych warunkach. Te struktury nie powinny się naturalnie zawalać, a jednak trzy się zawaliły. Dowody archeologiczne z okolic zawalonych trylitów pokazują zorganizowane działania porządkowe. Fragmenty kamieni przeniesiono i ułożono w stosy. Gruz usunięto ze ścieżek. Sugeruje to kontrolowaną rozbiórkę, a następnie utrzymanie terenu. Zawalenia były zarządzanymi wydarzeniami, a nie przypadkowymi awariami. Ktoś systematycznie demontował Stonehenge przez 2000 lat. Zagadka numer 10. Tajemnica przeznaczenia otworów Aubrey. 56 precyzyjnie rozmieszczonych otworów wyznacza obwód Stonehenge, każdy około 90 cm głębokości i idealnie okrągły. Nazwane na cześć XVII-wiecznego antykwariusza Johna Aubeya, te doły zawierały skremowane szczątki, drewniane słupy i kamienne znaczniki w różnych okresach historii pomnika. Ale ich podstawowa funkcja pozostaje nieznana. 56-otworowy wzór odpowiada cyklom przewidywania zaćmień Księżyca z matematyczną precyzją. 56 lat równa się trzem pełnym cyklom węzłów księżycowych plus jedna drobna korekta. Przesuwanie kamienia znacznika o jedną pozycję każdego roku wokół otworów Aubrey tworzy dokładny kalendarz zaćmień obejmujący wiele pokoleń. Astronomiczny komputer zbudowany z kredowych dołów i drewnianych słupów, ale to wymaga zrozumienia mechaniki Księżyca, która rzekomo nie istniała w Wielkiej Brytanii w epoce brązu. Wykopaliska ujawniają, że otwory Aubrey były wielokrotnie otwierane i ponownie zasypywane przez stulecia. Analiza warstw pokazuje wyraźne fazy użytkowania. Początkową budowę około 3000 lat przed naszą erą, instalację drewnianych słupów około 2800 lat przed naszą erą, pochówki kremacyjne od 2700 do 2400 lat przed naszą erą, a następnie porzucenie. Każda faza obejmowała całkowite wykopaliska i staranne zasypywanie. Systematyczne utrzymanie trwające 800 lat. Ale georadar pokazuje dodatkowe otwory poza udokumentowanymi 56. Ukryte doły, które pokrywają się z główną sekwencją, ale nie zawierają żadnego materiału archeologicznego. Puste otwory umieszczone tam, gdzie sekwencja matematyczna wymaga znaczników, ale dowody fizyczne nie wykazują żadnych. Wzór wykracza poza to, co znaleźli archeolodzy. 56 udokumentowanych otworów. Nieznana liczba niewidzialnych. System trwa pod ziemią. Zagadka numer 11. Opuszczenie otworów Y i Z. Koncentryczne kręgi dołów otaczają sarsenowy krąg Stonehenge. 30 otworów Y w wewnętrznym kręgu, 30 otworów Z w zewnętrznym kręgu. Każdy dół został wykopany, a następnie natychmiast zasypany bez użycia. 60 otworów wykopanych w nieznanym celu, a następnie porzuconych po ukończeniu. Wysiłek budowlany zmarnowany na niezrozumiałą skalę. Datowanie radiowęglowe umieszcza budowę otworów X i Z około 1500 lat przed naszą erą, mniej więcej 1000 lat po głównym pomniku. Reprezentuje to główną fazę budowy z udziałem setek pracowników i miesięcy pracy. Ale w przeciwieństwie do innych elementów Stonehenge, te doły nie wykazują dowodów na słupy, kamienie czy pochówki. Zostały wykopane puste i zasypane puste. Czysta praca bez widocznej funkcji. Analiza gleby ujawnia, że otwory Y i Z zostały zasypane materiałem z ich pierwotnych wykopalisk, ale w odwrotnej kolejności. Materiał z dolnej warstwy trafił na wierzch, materiał powierzchniowy wrócił na dno.
Celowe odwrócenie wymagające starannego oddzielania i etapowania podczas operacji zasypywania. To nie było przypadkowe porzucenie. To było systematyczne odwrócenie procesu wykopalisk. Ostatnie badania sugerują, że otwory Big S i Z reprezentują nieudane obserwacje astronomiczne. Ich położenie tworzy linię widzenia w kierunku konkretnych punktów horyzontu, gdzie wydarzenia niebieskie powinny występować, ale nie występują. Błędne obliczenia astronomiczne, błędy w przewidywaniach, które wymagały zaniechania, gdy rzeczywistość nie zgadzała się z oczekiwaniami. 60 otworów oznacza 60 nieudanych obserwacji. Metoda prób i błędów wyryta w kredzie. Zagadka numer 12. Nagłe porzucenie pomnika. Około 1400 lat przed naszą erą. Wszelkie prace budowlane w Stonehenge nagle ustały. Narzędzia porzucono w trakcie projektu. Prace nad kształtowaniem kamieni przerwano, pozostawiając bloki częściowo obrobione. Pomnik po prostu opuszczono, nigdy nie został ukończony, ale analiza izotopowa pochówków z ostatniej fazy pokazuje ciągłe użytkowanie w celach ceremonialnych przez kolejne 6 stuleci. Ostatnia faza budowy obejmowała przekształcanie istniejących sarsenów i ponowne ustawianie zawalonych kamieni. Georadar pokazuje ślady narzędzi na kamieniach, które nigdy nie zostały ukończone, otwory po drewnianych rusztowaniach, które nigdy nie zostały wypełnione, odłamki kamieni, które nigdy nie zostały usunięte. Praca zatrzymała się w połowie zadania, w czasie liczonym w dniach, a nie w porach roku. Coś spowodowało natychmiastową ewakuację całej siły roboczej. Próbki rdzeni pyłkowych z około 1400 lat przed naszą erą pokazują nagłe zmiany roślinności sugerujące spadek populacji na równinie Salisbury. Ziemie uprawne wróciły do stanu leśnego. Miejsca osadnicze zostały porzucone. Zapis archeologiczny pokazuje zakłócenia kulturowe obejmujące cały region, nie tylko Stonehenge. Kryzys środowiskowy, zmiana klimatu, upadek społeczny. Pomnik umarł wraz z cywilizacją, która go zbudowała, ale ceremonialne użytkowanie trwało. Pochówki kremacyjne w otworach Aubrey utrzymywały się do około 800 lat przed naszą erą. Artefakty z epoki brązu pojawiają się przez cały okres porzucenia. Ludzie nadal przybywali do Stonehenge, nadal wykonywali rytuały, nadal grzebali swoich zmarłych na świętej ziemi. Budowniczowie zniknęli, pielgrzymi pozostali. Święte miejsce, które przetrwało świętą wiedzę. XXI wieku georadar ujawnia ostatnią zagadkę. Wyłożone kamieniami komory pod Stonehenge zawierają artefakty, które poprzedzają pomnik o tysiąclecia, narzędzia mezolityczne. Ceramika neolityczna. Dowody ciągłego świętego użytkowania trwającego 7000 lat. Stonehenge nie zostało zbudowane na pustej ziemi, zostało zbudowane na ziemi, która już była święta. Kamienie ukoronowały starożytne sanktuarium, które sięga do najwcześniejszych mieszkańców Wielkiej Brytanii. Komory pozostają zapieczętowane. Artefakty pozostają zakopane. Brytyjskie instytucje dziedzictwa kulturowego chronią je przed wykopaliskami, dopóki technologia nie pozwoli na ich odzyskanie bez uszkodzeń.
Gdzieś pod tymi słynnymi kamieniami drewniane idole i rzeźby z kości oraz krzemienne ostrza czekają w ciemności. Prawdziwe Stonehenge śpi pod ziemią, starsze niż cokolwiek, co możemy zobaczyć, strzegąc tajemnic, które poprzedzają pismo, czuwając nad zagadkami, które nigdy nie zostaną rozwiązane. Święte wtedy, święte teraz, święte zawsze.